Buongiorno, moi drodzy. Za moment absolutnie proste, smaczne spaghetti z soczystymi pulpecikami. Zacznijmy od sosu, a w zasadzie od przygotowania składników do sosu. Oczywiście, jak to w kuchni włoskiej, pomidory najlepsze, pachnące, opalone słońcem, powinny zostać odpowiednio przygotowane. Otóż ja zawsze parzę pomidory do sosu i to również wam polecam. Żeby to zrobić, pokażę wam, jak się je przygotowuje. Najpierw wycinamy szypułkę, a następnie z drugiej strony nacinamy delikatnie krzyżyk, po to, żeby łatwiej odchodziła nam później ta skórka podczas parzenia. Proces parzenia to szybki proces, dlatego już teraz przygotowujemy sobie miskę z zimną wodą do schartowania. Zaraz wyjaśnię, co to jest. Pomidory wrzucamy do wrzącej wody. Hyc, hyc. Czekamy kilka do kilkunastu sekund. O, i tutaj widać, jak skórka z pomidorów zaczyna ładnie odchodzić. To najwyższy czas, żeby wyjąć je z wrzątku i przełożyć automatycznie do zimnej wody. Proces ten nazywa się hartowaniem i tak powinniśmy postępować z każdymi warzywami, które chcemy sobie wcześniej przygotować, czyli hartować. Teraz pomidory z powrotem robią się zimne. Wykładamy na deskę. Obieramy ze skórki i kroimy w drobną kostkę. No i ostatni kawałek pomidora. Pomidory na bok. Do sosu potrzebna jest jeszcze cebula i mniej więcej 2-3 ząbki czosnku, w zależności od tego, jak one są duże. Rozgniatamy. Rozgniatanie czosnku to też dobry sposób na to, żeby go szybciutko posiekać. Nie musimy go absolutnie przeciskać przez praskę, więc nawet tego nie róbmy. Czosnek powinien być posiekany, przynajmniej ja go zawsze siekam i wam to polecam. Siekamy. I cebula w drobną kosteczkę. Mamy około pół kilograma pomidorów, do tego potrzebujemy około 70 gramów cebuli, to jedna średniej wielkości cebula, 10 gramów czosnku, 2-3 ząbki, w zależności od wielkości. Wszystkie te składniki razem z pomidorami trafią na patelnię, ale w odpowiednim momencie. Teraz przyszedł czas na mięso i odpowiedni sposób doprawienia mięsa. Myślę, że te pulpety wam będą smakowały. Pół kilograma mięsa mielonego, świeżego, z łopatki. Dlaczego z łopatki? Żeby było nieco tłustsze, żeby to mięso nie było takie chude, bo wtedy po usmażeniu może być bardzo suche, a my chcemy, żeby jednak było nieco bardziej soczyste. Dlatego też mięso z łopatki idealnie się tutaj nadaje. No i to mięso trzeba odpowiednio doprawić. Mam tutaj 110 gramów suszonych pomidorów odsączonych. Te pomidory należy pokroić w drobną kostkę. Będę je później mieszał razem z mięsem. Najpierw paseczki, tak zwane julienne, a później dopiero już w drobną kosteczkę.
Pomidory wędrują do mięsa. Dobrym sposobem jest też doprawienie tego mięsa bazylią. Około 20 gramów bazylii. Bazylię, moi drodzy, oczywiście myjemy. Są mniej więcej 2 łyżki posiekanej bazylii. Tę bazylię dodajemy również do mięsa. Do wieprzowego mięsa będzie idealnie pasowała musztarda, około 10 gramów, czyli mała, płaska łyżeczka do środka. No i to wszystko dokładnie mieszamy, doprawiając jeszcze niewielką ilością mielonego białego pieprzu, trochę soli. Pamiętajmy, że pomidory są mocno doprawione, do tego jeszcze musztarda, która też ma swój smak. No i to wszystko teraz dokładnie wyrabiamy. Po takim wstępnym wyrobieniu przyszedł czas jeszcze na jeden składnik, który pozwoli nam uzyskać ładne pulpety, które się będą wiązały podczas smażenia, nie będą się rozpadały. Oczywiście znanym od dziejów składnikiem wiążącym jest jajo, więc jedno jajo spokojnie możemy tutaj dodać i to wszystko wyrobić na gładką, jednolitą masę. No i teraz już z tego mięsa należy formować małe pulpety. Pokażę wam sposób, jak łatwo uformować kilkanaście, kilkadziesiąt porcji mięsa. Jedną dużą kuleczkę mięsa wykładam na dłoń. Za pomocą drugiej staram się formować za każdym razem idealne porcje, około 30-gramowe mięska. Hyc, hyc. Zobaczcie, nabieram, hyc. I za każdym razem przekładamy mięso na dłoni i formujemy podobne pulpeciki. Teraz będziemy musieli uformować małe kuleczki. Do tego lepszym sposobem jednak jest odrobina oliwy. Dlatego też zwilżę sobie dłonie. O właśnie. I każdego pulpecika muszę dokładnie wyrobić. Pamiętajcie, żeby go jednak troszkę ściskać, żeby to nie było tylko rolowanie, ale jednak też ugniatanie, bo wtedy będziecie mieć pewność, że po usmażeniu również zachowają idealną formę. No i tak sobie toczymy pulpety do samego końca. Następnie wszystkie je przesmażymy, obsmażymy, ale bardzo delikatnie. Pamiętajcie, że znajdują się tam suszone pomidory, które mogą się przypalać bardzo szybko. Dlatego też patelnia niezbyt mocno nagrzana. Powolutku wysmażmy je tak, żeby były idealne, krągłe i lekko zarumienione. Będziemy smażyli pulpety na dosyć dużej patelni, głębokiej, co ważne i co należy podkreślić, bowiem później na tej samej patelni zrobimy sos. Smażymy zatem pulpety na złoty kolor, podlewamy patelnię więc oliwą. Nie za dużo. Przed położeniem każdego pulpecika jeszcze delikatnie tylko uformujcie i układamy na patelnię.
Staramy się smażyć z każdej strony, więc będziemy je przekręcać od czasu do czasu. Natomiast możemy już zacząć też przygotowania do sosu. Potrzebna nam będzie również bazylia. Oprócz tych składników, które mamy już wcześniej przygotowanych, czyli czosnek z cebulą, pomidory, bazylia około 15-20 gramów. Musimy ją najpierw porwać, później umyć, a następnie drobno pokroić. Przyszedł czas na pulpety. Zobaczmy, jak są wysmażone. Pamiętajcie, że to jedyny moment, kiedy pulpety możecie zrumienić, nadać im odpowiedniego koloru. Pulpety przesmażone, przekładam je na talerz. Ok. Na tej samej patelni, na tym smaku, który został, będziemy przygotowywali sos. Troszeczkę więcej oliwy. Do tego wszystkiego cebula i czosnek. Do tego pomidory. Razem z sokiem, razem z miąższem, ale bez skóry. Od razu doprawiamy odrobiną soli, mielonego białego pieprzu i mieszamy. Zobaczcie, pomidory puściły już dużo soku. Tutaj teraz ten sok widać, celowo ich nie zamieszałem, ale jednak dodam troszkę wody, żeby łatwiej było im się jeszcze rozgotować, żeby sos za szybko mi się nie zredukował. Dosłownie odrobina. Woda nie zmienia nam smaku sosu, pamiętajcie o tym. Czekamy, aż pomidory zaczną się rozgotowywać, ale możemy przygotować masło. Będziemy potrzebowali około 70 gramów masła. Włosi rzeczywiście używają oliwy do przygotowania sosów. Ja natomiast bardzo lubię dodawać świeże masło, zmrożone masło na sam koniec, potem jak pomidory się już rozgotują, to masło trzeba również przygotować, pokroić na mniejsze kawałki, bowiem to masło zaciągnie nam cały sos, sprawi, że powstanie z tego fajna emulsja. Dlatego też dodatek masła moim zdaniem jest idealny właśnie do takiego sosu ze świeżych pomidorów. Sos zaczyna już się ładnie tutaj gotować, więc teraz przyszedł czas na spaghetti. Opakowanie mówi, że gotujemy 7-8 minut. I to oczywiście też jest kwestia gustu, w zależności od tego, czy chcecie mieć bardziej al dente, czy bardziej ugotowany. Polacy kochają makaron ugotowany, ale 7 minut dla makaronu spaghetti, jeżeli chcecie go od razu podać, to ważne, to trzeba podkreślić, to dobry czas. Jeżeli chcielibyście go później odgrzać, załóżmy, we wrzątku raz jeszcze, no to trzeba go gotować znacznie krócej. Tak jest najłatwiej otworzyć makaron. Ja potrzebuję około 300 gramów, w paczce jest 500, więc postaram się swoim solidnym okiem odmierzyć odpowiednią ilość.
Wrząca woda powinna być osolona i kolejny bardzo ważny element, zanim dodacie tutaj oliwę, bo oliwa to też dobry dodatek do gotowania makaronu, najpierw solimy. Nie robimy tego w odwrotnej kolejności, bo jak wylejecie najpierw oliwę, to cała sól zatrzyma się na kroplach oliwy pływających po wodzie. Więc najpierw sól, a dopiero później oliwa. Ok? No i kolejny trik, który pozwoli wam łatwo ugotować makaron spaghetti, jakikolwiek długi makaron, żeby gotował się równo. Oczywiście nie macie nigdy tak szerokich naczyń, żeby wrzucić cały makaron, więc dobrze jest go tak rozłożyć, żeby równomiernie opadał. Skręcamy makaron, układamy na środku naczynia i voilà. I czekamy, aż sam opadnie. Zobaczcie, pomidory ładnie się rozgotowują, ale znowu zaczynają gęstnieć. Szeroka powierzchnia naczynia nie pozwala im się wystarczająco mocno zagotować, więc dolewam jeszcze niewielką ilość wody. Po tamtej wodzie, którą dodałem wcześniej, już w ogóle nie ma śladu. Makaron zaczyna się gotować, więc będzie powoli opadał na dno naczynia. Można mu pomóc delikatnie w ten sposób, wciskając go. O właśnie. Pięknie rozgotowane pomidory, ale widać jeszcze kawałki niektórych. To jest najlepszy moment, żeby dodać masło. Zmrożone, pokrojone w małe kawałeczki masło. Rozrzucamy je po całej powierzchni. Istna poezja w kuchni. Masło łączące się z pomidorami. Sos staje się kremowy, delikatny. Wow. Coraz lepszy. Dodatek masła powoduje raz, że te smaki i aromaty bardzo mocno się uwydatniają, natomiast masło też ma właśnie te zdolności zagęszczające. W tak przygotowanym sosie układamy pulpety, żeby je podgrzać, żeby przeszły też aromatem sosu. Pamiętajcie, że je tylko obsmażyliśmy. W środku mogą być jeszcze delikatnie surowe. Tak przygotowane pulpeciki, otoczone kołderką z sosu, posypujemy posiekaną bazylią. Po około 6-7 minutach w środku widać ciągle cieniutką niteczkę nieugotowanego ciasta, więc makaron możemy odcedzić. Niewielką ilość wody przelewam jeszcze z powrotem do garnka. Sam makaron już teraz odcedzamy i przekładam go do naczynka. Chciałbym go jednak doprawić, ale doprawić w bardzo prosty sposób, mianowicie odrobiną oliwy. Tak robią to Włosi, oni nie hartują makaronu. Jeżeli chcielibyście przygotować się jednak na przyjęcie większej liczby gości i oni mają dopiero do was przyjść, to można go shartować zimną wodą, a później odgrzać. Natomiast my teraz możemy to zrobić znacznie prościej i szybciej i typowo po włosku. Oliwa, zamieszajmy. I teraz dopiero oliwa, która dostała temperatury, zaczyna pięknie pachnieć, ale tutaj jeszcze dodamy jeden składnik, który jest nieodłącznym elementem każdego makaronu, czyli ser.
Ser Grana Padano, absolutnie podobny, jeśli chodzi o charakter i strukturę do sera parmezan, produkowany tylko w innym regionie. Dodajemy do makaronu około 50, 40 nawet gramów, tylko po to, żeby połączyć nitki makaronu ze sobą. Pozostałą część sera zostawimy sobie do dekoracji i wyłożymy już na gotowe potrawy. Wyłożę jedną porcję, żeby pokazać wam tylko, jak to danie wygląda i pokazać również sposób prezentacji. Nabieramy porcję makaronu. Ja to bardzo często robię wtedy, kiedy chcę taki makaron ładnie zaprezentować. Wystarczy go zawinąć za pomocą łyżki i widelca w ten sposób i wyłożyć na talerz. Do tego wszystkiego oczywiście już teraz pulpety. 4-5 pulpetów na porcję w zupełności nam wystarczy. No i wreszcie stosowna porcja sosu. Tym razem sosu nie podaję, mieszając go z makaronem, tylko wylewam na taki doprawiony makaron, doprawiony oliwą. Chciałbym, żeby jednak każdy z nas mógł sobie go wymieszać. Chodzi o to jednak, żeby to wszystko dobrze smakowało. Makaron sam w sobie jest doprawiony oliwą i dobrym serem, którego sera też nie może zabraknąć. Jeszcze teraz na samym końcu dodaję go, posypując całą porcję. Voilà. Danie w prawie 15 minut. Oczywiście to prawie 15 minut jest umowne tylko dlatego, jak troszeczkę poćwiczycie. Zrobienie pulpetów zajmuje trochę czasu, ale to wszystko zależy od tego, na ile osób. Jedno jest pewne. To danie jest warte każdego czasu. Spaghetti z soczystymi pulpetami. Spróbujcie koniecznie.